Dzień dobry, witam. Poproszono mnie, żebym zagrał kawałek Far Cry'a, czy tam jakiejś może innej gry na Mac OS 10.6.8. Więc co? Lecimy. Plik wykonawczy, skrót do Far Cry'a exe. Pokazuje się requester, czy tam okienko. You are about to open a wine file. Daję mu go. Za ewentualne tutaj rozrabianie z tyłu przepraszam, ale mamy koteła na komornym i kolega szaleje. Nie łaź mi po modemie. Złaź stamtąd. Sio. Zejdź stamtąd, sierściuch. Dobra. Odpaliło się. Tylko w czym jest problem? <laughs> Widać kursor. Nie wiem dlaczego. Mimo że mam kursor w grze, widać tutaj, proszę Państwa, kursor na ekranie. No ale dajmy kampania. Łatwa. Wczytaj punkt kontrolny. No to lećmy. Na trochę dłużej. Moment, może ciut ustawię lepiej kamerę. Filmuję ekran z telefonu LG. To jest telefon, który pomógł mi załatwić kapitanat. Bardzo ładnie się sprawuje, bardzo ładnie chodzi. Mamy już, zaraz praktycznie odpali się. O, jest gitarka. No i co?
Hej, dobre wieści. Teraz znacznie lepiej odbieram twój sygnał. Powinieneś przeszukać chaty. Może jest tam broń i ekwipunek.
Przeładujmy.
Idź powoli i unikaj kontaktu. Naprawdę nie chcesz zaalarmować strażników.
Gdzie jeszcze? Dobra. Jakaś giwera.
I zobaczcie Państwo, że niestety cały czas widać
Jack, udało mi się
kursor jakby Windowsowy na grze.
To oznacza, że mogę ci teraz wysyłać współrzędne. Dzięki temu będziesz przynajmniej mniej więcej wiedział, dokąd iść.
Co mogę powiedzieć? No ładnie to chodzi. Nie widać, żeby się mieszało. Mac jest na razie zimniutki.
Możesz zbadać okolice przez lornetkę.
Ok.
Że urządzenie ma wzmacniacz dźwięku i wykrywacz ruchu. Doktor Krieger rozdał wszystkim lokalizatory, które możesz namierzyć za pomocą lornetki.
Niestety to menu z Maca prześwituje na grę.
Powinieneś zakraść się do któregoś z ich pojazdów i podjechać do lądowiska helikopterem.
No koteł, odejdź stąd.
Jest po drugiej stronie wyspy.
Nie przeszkadzaj.
Stamtąd możesz zabrać jakąś łódź i uciec z wyspy.
Dobra.
Uważaj, najemnicy są szkoleni do działania w grupach. Jeśli zaalarmujesz jednego, sprowadzi innych.
Zobaczymy.
Już jesteś mój. Chcesz trochę?
No pewnie, że chcę. Gdzie jesteś, frajerze? Dobra, ubity. Wszystko. Tu zaraz będą szli. Do piachu. Dobra. Idziemy oczywiście na poziomie easy. Koteł, nie łaź mi tutaj. Sik, sio. No tak. Jak Państwo widzicie, ach, koteł bardzo ciekawy, co się dzieje. Przeszkadzasz, chłopie. Bierzemy samochodzik i spadamy stąd.
Sądzę, że trzymają wal w stacji paliwowej na starym lotniskowcu. Niestety, musisz to sprawdzić z bliska. Tak, podczas II wojny światowej japoński lotniskowiec płynął tu na mieliznę. Teraz najemnicy Crowa zaopatrzyli stację paliwową dla śmigłowców.
Jeszcze nic nie widziałeś. Po prostu uważaj. Znalazłem go!
Teraz musimy dotrzeć na lotniskowiec w miarę możliwości cało i szybko. Okej. Koteł, no idź, zejdź mi stąd, nie przeszkadzaj w czasie gry. No tak. Weź ten koci ogon sprzed ekranu. Ach. Przepraszam, ale <laughs> widzicie Państwo, co się dzieje. Dobra. Koteł, bo ty mi tutaj zrobisz bajzel.
Dobra, Doyle. Widzę lotniskowiec. Jak mam się do niego dostać? Był tam tylko raz, ale pamiętam, że w tym miejscu była dziura. Powinieneś dać radę wejść tamtędy.
Koteł, nagrywam, zejdź mi stąd. Ach. Dobra. Zobaczcie Państwo. Ewentualnie ten... Ła. Jeszcze. Dobra, utłuczony. Tu teraz będzie gdzieś gość. Trzeba zobaczyć z pancerszrekiem. Tutaj. Dobra. Tu będzie łódeczka pełna snów. I też trzeba dziadostwo wybić.
Tam jest! Granat! Dziwne, chyba coś słyszałem.
Jak widzicie Państwo, pierwszy etapik tak na chybcika, czyli bardzo szybko przeszłem. No gra się sprawuje super. Jedynym mankamentem jest menu Mac OS-a 10.6.8. No i ten wskaźnik myszki, ale w sumie wycentrowany tak jak celownik, więc może i deko pomocny.
Jack, idź na szczyt Powinieneś znaleźć łódź na górze. Silny fal. Dokąd ją zabierają?
Dobra, jeszcze tutaj kawałek sobie przejdźmy. Oczywiście gra chodzi bez płytki.
Słyszałeś coś? Znalazłem! Tam jest!
No dobra. Tutaj jakoś chyba źle idę. Tak, źle. Kurde, nie mam amunicji już. Ach. Dobra, maszyna do szycia jest. Tak w żargonie nazywaliśmy ten pistolecik. Jak to co jest? Kulka jest.
Słuchaj, Jack. Robię próbkę, śledząc i ciebie, i wrogów. Ale sygnał jest przytłumiony przez to cholerne żelastwo. W tej chwili musisz radzić sobie sam. Słyszałeś to? Co to było?
Tutaj będzie coś. Kurde, amunicji mało. Nóż. Dobra.
Wszystkie grupy naprawcze nadciągają uszkodzone pojazdy. Przygotować się do ich odbioru i naprawy. Wszyscy inżynierowie i technicy. Zacząć inspekcję wszystkich połączeń i generatorów.
Tutaj amunicja.
Dokładnie sprawdzone.
Dźwięk idzie z wewnętrznego głośniczka Maca.
Sprytnie przebrana za tego najemnika, który próbował mnie zabić.
Tu zaraz będzie karabin. Wiem, że masz mój numer.
Wszystko w porządku?
Szkoda, że nie wgrałem modu SMP5. To bym tutaj szedł koncertowo. Ten mod po prostu powoduje, że masz giwerę o tak porządnej sile uderzenia, rażenia, że aż się chce grać. Ubity. I lecimy dalej. Zapisujemy.
Jesteśmy atakowani. On chyba szuka tej dziewczyny. Nie znajdzie jej! Zabieramy ją do bunkra, Crow! Bez odbioru. Wychodzi na to, że sami musimy się bronić.
Tak. I teraz tutaj będzie walka z helikopterem. Przeładujmy.
Uwaga, cały personel. Chcę widzieć.
No. I teraz tak, mając ten mod, ten helikopter to byłby pikuś. O, i mnie utłukł. Dobra. Szanowni Państwo, sami widzicie Far Cry na tym, pokażmy go jeszcze raz, na tym MacBooku. Tfu, wróć, przepraszam, Macu, bo MacBook to jest co innego według nomenklatury. Na tym Macu Mini chodzi. To jest ten Far Cry, płytka w środku, tak jak mówiłem, można grać. I chyba o to chodziło.
To co? Mam nadzieję, że tam tej osobie, która prosiła, żeby testowo zagrać, pokazałem, że można faktycznie, można się pobawić. Musi być tylko plik WineHQ, to jest jakiś program, coś podobnego do Wine, prawdopodobnie na Linuxie, który pozwala odpalać Windowsowe rzeczy. Ślicznie dziękuję tym, co wytrzymali moje mamranie i tutaj łażenie jeszcze na mojego koteła, który jest na komornym w tej chwili. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.